Dzień dobry wieczór, jest 31 dzień marca, do końca roku pozostało 275 dni. Swoje imieniny dziś obchodzą Dobromira, Joanna oraz Kornelia. Wszystkiego najlepszego dla Was. Odcinki mojego podcastu możecie również posłuchać na platformie Spotify. Chciałbym również poinformować, że jeśli masz ochotę, to możesz mi postawić wirtualną kawę, żebym nie zasnął przy nagrywaniu kolejnych odcinków. Linki znajdziesz w opisie filmu. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. W roku 2008 zakończył się proces zabójców Krzysztofa Olewnika. Śledztwo w sprawie uprowadzenia, a następnie zamordowania Krzysztofa Olewnika było prowadzone w latach 2002-2008. W 2006 ujawniono jego zwłoki ukryte przez zabójców. W toku śledztwa aresztowano 12 uczestników porwania oraz osób uczestniczących w późniejszym przetrzymywaniu mężczyzny. 31 marca 2008 roku Robert Pazik i Sławomir Kościuk zostali uznani za winnych zabójstwa i skazani przez Sąd Okręgowy w Płocku na dożywotnie pozbawienie wolności. Pozostali oskarżeni zostali skazani na karę od 1 roku w zawieszeniu na 3 lata do 15 lat pozbawienia wolności, a jeden z oskarżonych został uniewinniony. 8 grudnia 2008 roku Sąd Apelacyjny w Warszawie utrzymał w mocy wyrok dożywotniego pozbawienia wolności dla Roberta Pazika. Zabójcy Krzysztofa Olewnika Franiewski 2007, Kościuk 2008, Pazik 2009 zostali znalezieni martwi w celach więziennych. Według służby więziennej i właściwych prokuratorów prowadzących śledztwa były to samobójstwa bez ingerencji osób trzecich. W roku 2009 cała czteroosobowa załoga zginęła w katastrofie należącego do Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej samolotu AN-28 Bryza 2RF na lotnisku wojskowym w Gdyni, Babich Dołach. Samolot typu AN-28 Bryza wykonywał lot szkoleniowy. Pilot ćwiczył podejście do lądowania awaryjnego z wyłączonym jednym silnikiem. Załoga wyłączyła lewy silnik i weszła na krąg na wysokości 300 metrów. Podczas podejścia do lądowania wysunięto klapy do 25 stopni, a następnie w położenie 40 stopni. Powstała siła skręcająca samolot w lewo, której pilot nie przewidział. Instruktor również nie podjął przeciwdziałania. Samolot zahaczył o drzewa, co doprowadziło do jego obrócenia do pozycji plecowej i uderzenia o ziemię. Samolot spadł na ziemię na terenie lotniska Gdynia Babie Doły. W momencie przybycia ekipy ratunkowej nikt z załogi samolotu już nie żył. Ugaszono pożar rozlanego z wraku paliwa lotniczego. Teren wypadku zabezpieczyła żandarmeria wojskowa. Po wstępnych oględzinach w obecności prokuratorów oraz Komisji Badania Wypadków Lotniczych pozostałości samolotu przewieziono do hangaru eskadry na tym samym lotnisku.
Szczegółowe oględziny wraku wykonała Komisja Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku 1985 w Nowym Jorku odbyła się pierwsza WrestleMania. WrestleMania napędza światowy komercyjny sukces WWE przez media, handel towarem związanym z federacją i gale. Wszystkie gale prócz WrestleManii 13 zostały wyprzedane w krótkim czasie, przy czym ostateczne edycje gali zostały wyprzedane w kilka minut od rozpoczęcia sprzedaży biletów. Pierwsza WrestleMania odbyła się w Madison Square Garden w Nowym Jorku. 10. i 20. edycja również tam się odbyły. Frekwencja w hali podczas WrestleManii 3 wyniosła 93 173 osoby, co było rekordową liczbą osób w halach zamkniętych w Ameryce Północnej. Rekord ten został pobity 14 lutego 2010 roku podczas meczu gwiazd NBA, gdzie frekwencja wyniosła 108 713 osób. W 2016 roku WrestleMania 32 podbiła rekord WrestleManii 3 w największej liczbie fanów na stadionie, której liczba wyniosła 101 763 osoby. Wszystkie edycje odbyły się w północnej Ameryce, przy czym 36 z nich w Stanach Zjednoczonych i 2 w Kanadzie. Rok 1999. Premiera filmu science fiction Matrix w reżyserii Larry'ego i Andy'ego Wachowskich. Australijsko-amerykański film akcji science fiction, pierwszy z serii filmowej o tej samej nazwie, napisany i wyreżyserowany przez rodzeństwo Wachowskich. Twórcy przyznali, że Matrix czerpał inspirację z filmu animowanego Ghost in the Shell z 1995 roku. Treść filmu zawiera ukryte przesłania i aluzje ukazujące topos życia snu. Jednocześnie twórcy dzieła czerpią z różnych tradycji duchowych. Filmowy obraz zawiera wiele odniesień filozoficznych i religijnych, m.in. słynną platońską przypowieść o jaskini, która jest zawarta w jego dialogu pod tytułem Państwo. Łączy w sobie elementy stylu japońskiej animacji, komiksu oraz elementy cyberpunkowe. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za uwagę. Jak zwykle życzę Ci wszystkiego dobrego i zapraszam jutro na kolejny odcinek Kalendarium o godzinie 20, a tymczasem dzięki wielkiej narka.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.